Hejka, hejka, witam ponownie. Ale ta pogoda tutaj w Szwecji jest zmienna. Nie wiem, czy to się uda zobaczyć. Tak, kurczę, tutaj weźmiemy na ten. Nie, nie weźmiemy właśnie na kamerkę, się tak mamy. Śniegu, a śniegu. <laughs> Zima się zrobiła. Przedtem takie ładne słoneczko jechałem, a teraz cały czas jadę w śniegu. Dzisiaj muszę dojechać do bazy, to zrobić 9-godzinną pauzę i jutro rano jechać z kolejnym towarem, czyli jednak się troszeczkę tutaj pozmieniało, jadę do Göteborga, więc też powinienem się wyrobić. Takie tutaj zmiany planów, myślałem, że gdzieś po drodze będę spał, ale jednak dolatuję do firmy. Dolatuję do firmy i jutro rano nowa praca. To tyle na razie. No dobra, ściągnąłem kamerkę z uchwytu. No i zobaczcie, jak tutaj wygląda. Teraz to i tak już nie pada, bo przed chwileczką miałem taką śnieżycę, że po prostu waliło, waliło, waliło i cała szyba była biała, prawie wycieraczki nie nadążyły zbierać. Ale to jest właśnie Skandynawia. Cześć, cześć. Mamy dzisiaj piątek, 8 marca. Kwietnia, Boże. Mówię marzec, przecież to nie Dzień Kobiet dzisiaj. Przymocowałem kamerkę, połączyłem z telefonem, więc fajne mam sterowanie, nie muszę się gdzieś tam wypinać i łamać przepisów i innych pierdół, żeby włączyć nagrywanie. Mam nadzieję, że to też wyjdzie. Dzisiaj jest piątek, ale dla mnie nie zjazdowy. Już mam informację, że będę zjeżdżał w sobotę. Jadę w tej chwili ze Szwecji do Danii na rozładunek, potem na bazę, przespać się i jutro jeszcze raz, jeszcze jeden rozładunek w tym samym miejscu, co dzisiaj będę zrzucał. Z takich ciekawostek, chyba o tym nie wspominałem. Jestem w tej chwili za Kopenhagą, jadę do Odense. W Odense czeka mnie serwis Mana. Mimo że takim nowym samochodem jeżdżę, to 2 dni temu wysiadło mi niestety Webasto i było mi w nocy zimno. Znaczy dokładnie wczoraj, nie tą noc, to dzisiaj spałem, tylko dzień wcześniej. Wczoraj to zgłosiłem, no i tak mi zaplanowali, że tutaj jadąc będę musiał zajechać sobie do Odense, żeby mi to naprawili. Po drodze mam serwismana i to zrobią. No tak dobrze, że jestem przygotowany, bo miałem swoją bieliznę narciarską, bluzę, kalesony, w tym spałem.
Polar, dres, czapka na głowie, no i tylko nos mi zmarzł. Fajnie też się firma zachowała, bo tam zaproponowano mi ewentualnie, że mogę pójść w Szwecji na bazie do pokoju, tam gdzie nasi pracownicy też śpią i tam podobno było, ale stwierdziłem, że jedną noc to się przemęczę. No. Podłączyłem też kamerę po to, że ładną pogodę mamy. Postaram się za jakieś kilkanaście, 15, 20, 30 kilometrów będzie ten most, z którego jeszcze nie robiłem timelapsa, czyli ten, nie pamiętam, jak on się nazywa. I postaram się właśnie z niego timelapsa zrobić, może nawet z dojazdem do Odense. To pewnie będzie takie poniekąd zakończenie tego filmiku. Może jeszcze ten drugi potem we Frederici most też zrobię. Zobaczymy. Mniej nagrywałem jakoś tak, nie wiem, troszeczkę wenę straciłem, ale może jak zacznę montować, no to mi wróci ta wena. Jak zjadę, przerwa, święta, po świętach, na kolejny weekend znowu wyjazd. Zobaczymy, czy mnie znowuż na trzy osie dadzą. Nie jest powiedziane, że nie, nie jest powiedziane, że tak. Zobaczymy. I na razie ta praca tutaj, no podoba się to Skandynawia, no w Skandynawii się inaczej jeździ. No teraz jedziemy autostradą, to trochę samochodów widać, ale jak po Szwecji jeździłem tymi takimi landóweczkami, no naprawdę tereny piękne i pusto. I pusto. W porównaniu z, jak gdyby, no, z Niemcami, z Niderlandami, no to naprawdę bardzo fajnie. Okej, włączę się później. Jak widać, mam 80 na znaku, mam 85 km do Odense, a w samym Odense mam, znaczy przy autostradzie oczywiście, jest serwis, tam będę do niego zjeżdżał i będą mi naprawiać samochód. Okej, to do później. Okej, to kolejne wejście. Dojeżdżamy właśnie do tego, znaczy dojeżdżamy, jeszcze mamy jakieś 10 km do tego mostu, po którym przepływają wszystkie statki wchodzące na Bałtyk, duże. Zaraz zacznę tutaj tego timelapsa, jak widzicie, pogoda ładna. Zapomniałem jedną rzecz powiedzieć, wczoraj miałem taki, o, już ten most widać, jeżeli się tak popatrzymy, ja to widzę tak na godzinie 11 w tej chwili, jak ode mnie, no to już takie słupy, pylony tego mostu widać. Wczoraj byłem w Göteborgu i wczoraj cały dzień w deszczu jechałem. Wyjechałem z bazy, pojechałem do Göteborga na rozładunek i wróciłem na bazę, tak? Bardzo, bardzo fajna trasa, bo w jedną i w drugą, w jedną stronę 4,25, w drugą 4,25, rozładunek, więc taki dzionek był, dużo jazdy. I sobie pojechałem dwoma różnymi trasami, żeby właśnie tymi landóweczkami szwedzkimi sobie pojeździć. Okej, to tyle, jeżeli chodzi O aktualizację. Teraz rzucam timelapsa, mówię, może nie wiem, czy na kamerze tak dobrze widać, a na telefonie jak sobie montuję, no to może widać. Tak po prawej stronie, bo już tam w oddali widać pylony tego mostu, więc lecimy z timelapsem.
No to mam nadzieję, że coś z timelapsa wyszło, bo widziałem, że coś mi zerwało. Musiałem na środku mostu jak gdyby przejść na sterowanie ręczne, nie z telefonu, więc zobaczymy, co z tego będzie. Później się jeszcze będę męczył. Na razie. Halo, no to cześć. Słuchajcie, mamy 9 marca ranek, jest godzina 7, przed 7. Od godziny my prawie, znaczy jestem na rozładunku ostatnim, przyjechałem szybko, wszystko się udało. Tym będę kończył filmik, tak? Jeszcze godzinę mam powrotu, jak widać już jestem, <laughs> pakuję się, więc też kamerkę chcę spakować, dlatego takie pożegnanie. Generalnie fajny wyjazd na tych trzech ośkach. 5,5 tysiąca kilometrów zrobione, więc tyle co standardowo praktycznie. Raz tylko z tym linkiem jechałem, ale też no jakieś tam fajne doświadczenie to było i jakoś na razie mnie to nie przeraża. No trochę to cofanie, ale no to jest wszystko kwestia nauczenia się. Mam nadzieję, że w kolejnym razie będę troszeczkę więcej nagrywał. Na razie.